Hej, witam wszystkich dzisiaj serdecznie. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek serii Bus Simulator 18. Aktualnie mamy do dyspozycji trasę, korzystając następną, i to już jest trzecia trasa w tym obecnie. Musimy korzystać później z kierowców tu, czyli ja wam pokażę tą trasę, jak ona będzie przebiegać, a później kupię po prostu jakiś autobus i kupię kierowcę, znaczy zatrudnię kierowcę i będzie aktualnie przejeżdżał przez tą trasę. Mamy do korzystania kierowców, by generować przychody na trasie z maksymalną liczbą 10 przystanków łączących dworzec główny, minimum 1 przystanek, Brunder minimum 2 przystanki, Spiegel minimum 2 przystanki, Oakfield minimum 2 przystanki. Maksymalna ilość przystanków jest 10. Ja aktualnie mam 10. Aktualnie mam 10 i mogę wam pokazać od razu, jak to wygląda. Tak, akurat mamy 10 tych przystanków. Tak trasa wygląda na przejeździe i jest prosta i łatwizna. Dobra, no to co, lecimy z tym koksem. Rozpocznijmy przejazd. Idziemy naszą Polską, czyli tylko tym. No i później będziemy kupywać autobus nowy. Prawdopodobnie już po tym na pewno musimy kupić nowy autobus i nowego kierowcę, więc rozpocznij przejazd. Czekamy, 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 aż może się załaduje, no. Ładowanie jest. Więc będziemy jechać. Dobra. No to jedziemy.
Next stop, Main Station.
Okej.
One ticket, please.
Już proszę. To jest tak, tydzień normalny. Plus 1, drugi. Wydaj 2 euro.
Thanks. I need a ticket.
Dziękuję. Tydzień, o kurde. Normalny ilość 1. Chuj. Proszę bardzo.
Thank you.
Nie ma sprawy. To jedziemy, nie?
Next stop, Rail Builders Ridge.
Tutaj? Nie, tutaj. Źle pojechałem.
Który to tak głośno? No troszkę tutaj zrąbałem.
Catch the concert last night at the old sawmill? The band seemed to be just sleepwalking their way through it.
Ale jedziemy. Nie na tym zakręcie miałem.
Horrible.
Tutaj miałem skręcać. Za wcześnie skręciłem, ale to się zdarza każdemu. Uuu, hamuj. Dobrze, że mandatu nie ma. Aktualnie. No ale jest okej. Jest czerwone światło na razie. Damy. Otworzymy sobie okno. Jakby co, fajkę sobie można zapalić. O, i jedziemy. Musimy tu uważać też na przechodni, nie? Znaczy się nie da. Chyba za głośna gra jest, ale nie, mi się wydaje, że chyba raczej nie. Dobra, ja sobie to wymknę. Nam długimi dbali. To jest nasz kierowca. Powinienem popatrzeć teraz aktualnie. Ale to jest akurat fajnie to, że przepuszczają nas. Bardzo fajnie.
Next stop, Rail Builders Ridge.
Chrapanie. Ktoś chrapie, śpi.
May I have a ticket, please?
Tak, tu, to tak, już proszę, proszę, bardzo, normalny, ilość 1, drukuj. Ale tak dużo pieniędzy proszę nie nosić przy sobie, bo to drobniejsze bym prosił.
Thank you. I need a ticket.
5, studencki.
I'm not in on any of the fun.
Takie troszkę pieniążki bym prosił.
And thanks.
Grzeczne. Dziękuję. Dobra, kontrola biletów. Dzień dobry, kontrola.
Of course.
Dzień dobry, proszę po bilecik.
Hold on here.
Proszę bilecik, dziękuję, dziękuję.
Ah, sure.
Proszę, proszę. Kontrola biletów.
Here's the ticket. And here's...
Here you go.
Tam pani ma. Tam pani ma pod spodem. A, nie widać.
Here you go.
Kontrola biletów.
Sure.
To babcia słuchała tak głośno muzyki. O, za babcia. I to jaką muzykę? Elektro boogie woogie. Dobra.
Wait, where's my bag?
Jedziemy.
Next stop, Fisher's Ground.
Widzicie? Nawet babcie słuchają bardzo dobrej muzyki. Nie tylko Radio Maryja albo coś w tym rodzaju, tylko super muzyka.
Troszkę po dziurach pojechaliśmy. Polskie drogi prawie. Prawie polskie drogi. W niektórych miastach, kurde, polskie drogi to są przerąbane. No ale akurat jeździmy po Niemczech. Nie wiem, jakie to jest miasto. Tego to wam nie mogę powiedzieć. Na pewno fikcyjne. Fikcyjne jakieś. Dlaczego jadę tą samą ciężarówką <laughs> chciałem powiedzieć. Nie no, autobusem. Z tego względu, że nie mam nowej. Będziemy kupować nowy autobus. O, tu jedzie nasz taki mini, mini. Pojechał! Nasz kierowca aktualnie, który jeździ tu na trasie. Zatrudniony. Troszkę nam zarabia pieniędzy tutaj, ale jest okej. Tak myślę. Idziemy? Dobra. Przepuści. Nie w tą stronę co trzeba, ale przepuścił.
Next stop, Fisher's Ground.
Are you going to the old sawmill this weekend?
O, następny autobus nasz pojechał, widzicie?
Sorry, work on Saturday.
I need a ticket.
Tak, proszę. Dzienny, normalny, ilość 1, drukuj. Proszę. Kurde, pusto. Ale trudno. Jedziemy dalej.
Next stop, River Promenade.
Następny przystaneczek. Zaraz będziemy ten, ale aktualnie czerwone światło.
Next stop, River Promenade.
This parking position is just perfect.
No, parking zarąbisty, no szef jedzie, nie? Halo, szef jedzie.
I need a ticket.
Tak już proszę. Razowy, normalny. Drukuj.
You know, yesterday Kitty caught a fish. What?
Thanks. It's way too hot outside.
Proszę, proszę. Dobra. Kontrola biletów. Dzień dobry. Poproszę o bilety.
Where is it?
Okej, dziękuję.
You saw my ticket already.
Ja wiem, że sprawdzałem, ale proszę biletów.
Here you go. Of course. Here you go.
Kontrola biletów.
You saw my ticket already.
Dziękuję.
I already showed you my ticket.
Kontrola, kontrola,
I already showed it.
I already showed you my ticket.
kontrola, kontrola.
Sure.
Ej, nikogo nie złapałem. Jeszcze. Kurde, no. Ale se chłodzę. Jedziemy do następnego przystanku.
Next stop, Old Sawmill.
I haven't seen Stefan in a while. Is he still sick?
No, he's sick again.
Szczepana, Szczepana. Wiaterek wieje na dworzu. No, u mnie aktualnie jest ok, jak na razie. Ale tam wiaterek wieje. O, idzie pani przez pasy, idzie pani przez pasy. A co się pani tak patrzy?
Just one more work day and I'm off.
Opa? A, już jedziemy. O, i tu jest mój następny kierowca. Za co?
I was not made for this weather.
To ja przewaliłem. No dobra. Dostaliśmy mandat, nie wiem za co. Bo informacji nie było. Więc, ale miałem zielone światło, nie? No jak wjechałem w dziurę, no powoli jechałem. Ja nie mogę omijać te dziury. Troszkę jest niebezpiecznie, tak. Bo nagle o, ciężarówka by wyskoczyła. Łatajcie dziury! A nie. Niestety nie łatają, no i to tak wychodzi, jak wychodzi.
Next stop, Old Sawmill.
This parking position is just perfect.
Ja wiem, że perfekt. Ja jestem perfekcyjny. To dziury, no.
I need a few tickets, please.
Już proszę, proszę. Dzienny, studencki, ilość 2, drukuj. Jest. Troszkę
Thank you.
A ticket, please.
jednorazowy, normalny, ilość 1. Jezu, jeszcze pytania.
Thanks.
Naprawdę, proszę. I jedziemy.
Yesterday I bought some shampoo.
Stop, Oak Street.
Wiecie, co wam powiem? Ja jeszcze nie podłączałem kierownicy aktualnie pod tą grę. Ale niebawem będzie podłączona. Tu muszę hamować, bo tu mandat dostałem ostatnio. O! Prawie dziura była. Prawie! Refleks szachisty.
Next stop, Oak Street.
I'm so hungry.
Okay, let's grab a bite to eat.
Coś zjeść tutaj?
I need a ticket.
Tak, już proszę. Jednorazowy, normalny, ileś jeden. Proszę bardzo. Proszę. Pani nie?
Hi.
Tim's birthday party yesterday.
Pani też nie?
Shouldn't have stayed.
To kontrola biletów. Dzień dobry, kontrola biletów.
I already showed it.
Hold on. Here. Here you go.
Here you go.
Wiecie, od razu pozbieram.
I thought I had one.
O, widzi pani? 120 euro, proszę. Wiem.
Here's the ticket, and here's a picture of my cat.
Dobra. Dobra, dobra, dobra. Nie dziadaj tam, dziadek.
Next stop, Oakville Central. Next stop, Oakville Central.
I know.
Oakville Central.
Taking the bus is just so much
Proszę bardzo.
Bye-bye.
Bye bye.
May I have a ticket, please?
Tak, proszę panią, już daję. Proszę.
Thanks. A ticket, please.
Jednorazowy. Coś jeden. Proszę.
Thank you.
One ticket, please.
Normalny? Nie, wstecz. Dziękuję. Dobra, teraz to nie mogę. Następnym. Też nie będę kontrolował co chwilę, nie?
Next stop, Siegwalden, Larch Street.
Się nie opłaca. No to w sumie jest przedostatni już chyba przystanek, tak mi się wydaje.
Next stop, Siegwalden, Larch Street.
I love this sunny weather.
Pani mi macha. Tydzień. O, tęski. Ktoś jeden.
Thank you.
Proszę. No i teraz to mogę. Ale ktoś muzyki słucha.
Oh, I forgot to water my plants.
Ła.
I already showed it.
Bileciki do kontroli.
I already showed what? Oh, yeah.
Dziękuję. Bileciki do kontroli.
Sure.
Bileciki do kontroli.
Here.
Bileciki.
Oh no.
O, niestety 120 euro, proszę.
Sure.
Pani chyba już miała 120 euro zapłacone.
Here's the ticket.
Dziękuję.
Here you go.
Dziękuję. Dziękuję. Miłej podróży dalej życzę. Wariatem. Puści mnie. Haha! Puścił mnie! Dobry kierowca. Autobus. A bo ja się oknem teraz bawię. Wolę tak jechać.
Winter of Passion is such a great series.
Wymuszę pierwszeństwo.
Do you think Hans will ever come back?
Jedź! Wymusiłem troszkę? Nie, nie wymusiłem.
I'm so hungry.
Jestem głodna, to co zjedz?
Next stop, Siegwalden.
Padaj mi stąd! No.
I hope we're back to my spot soon.
Ach. Nie, to był przedostatni jest przystanek.
Nature's calling.
I need a ticket.
See you.
Proszę. Normalnie. O Jezu, aż tyle. To niech pan ma drobniaki. Tato.
Thanks.
May I have a ticket, please?
Proszę.
Thank you.
Dziękuję.